Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku wykopkowym. Poniedziałek, piździernik, pogoda piździernikowa. Jest masakra. Ale wpadł mi już pierwszy fant. 50 rajfenoli Adolfowych. 43 rok. Super. Więc zapraszam Was do oglądania mimo takiej pogody i do kolejnego fajnego dołka. Drugim sygnałem będę mówił troszeczkę głośniej, bo jest naprawdę duże wiatrzysko. Taka bozia mi wypadła, taki dziwny sygnał. Niziutki, bo miałem na początku 12 i nie wiem, czy to jest sreberko, bo jest trochę ciężkawe. Więc to może być no miedziucha, nie wiem, może jakiś taki ocynk. Coś takiego. Zaraz zresztą Wam powiem, na ile mi to biło. O Jezu, ledwo widać. 15. 15, 14, 15 taki miałem sygnał. No strasznie nisko, jak na taką ciężkie, ciężkie. Ja nie wiem, czy to nie jest jakieś ołowiane, coś takiego. Ale jest, super, super. Bardzo fajnie. A później doczyszczę, to zobaczę, z czego to może się zidentyfikuje materiał. Do następnego. Jest monetka, sygnał 60 i w tym oto momencie chciałbym podziękować Łukaszowi z grupy <clears throat> Klub Włóczykijów za cenną radę. Więc Łukaszu, dzięki Tobie jeszcze więcej się uczę. Wracając do monety, tu mam jakieś H1. O, no i druga strona nieczytelna. Pewnie pół kopiejki, ale to taki H1 chyba pierwszy raz widzę. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe do identyfikacji. Szkoda, że druga strona zjechana. Wydaje mi się, że jest to pół kopiejki, ale to H1. Ciekawe. Do następnego. Przy samym lesie, na pulchnym jeszcze polu, na samym wierzchu kopiejeczka, a raczej pół. 1892.
O, i Aleksander III. Trzeci, tutaj są wyraźne trzy kreseczki. No. Niski sygnał, bo 20. I o, pokrętełko od lampy naftowej. No. No cóż, sygnał był 24. Coś tam jest. Coś cieniutkiego. Na razie nie wiem co to, czy to aluminium, czy może jakieś sreberko, albo jakiś szajs metal. Na razie nie wiem. Może uda mi się to doczyścić. Wtedy na pewno zobaczycie zdjęcie tego czegoś. Zobaczymy. Cóż warta jest w moich okolicach wyprawa bez kopijki? Tak jest. Jedna kopijeczka. Stan ładny. No. Nawet nie widziałem sygnału. Słońce troszeczkę za bardzo odbijało się od wyświetlacza. Jakaś drobinka. Stawiam na Boratinas. Boratina? Boratix. Szeląg Jana Kazimierza. Tak. Boratynka. 10 fenoli. Weimarek. Rok chyba 1918, jak się nie mylę. Weimarek. Stan jaki jest, taki jest, ale dyszka zawsze cieszy. Tym razem sygnał był 40, 40. Siemandero Madzia. Żyj sobie. No i co? Pół kopiejki. Pół kopiejki.
Jep, pół kopiejki Mikołaj. Mikołaj. Dobra. Coś mi tu wypadło. Wygląda jak jeden grosz międzywojnie, ale ręki nie dam sobie obciąć. A teraz? Nie, ludowe. Ludowy. Pewnie jeden grosz ludowy. No i dobra. I jest, zobaczcie. Wyciągnięta na powierzchnię przez pług. Nawet nie przejechałem przez nią detektorem. Dwie kopiejeczki. 1869. Na oko. I tutaj również kolejny Boratix. Też na wierzchu, dosłownie na wierzchu. Ta strona nawet ładna, a ta strona, już wam mówię, to jest szeląg koronny. No i elegancko. Sygnał miałem 44 i tutaj taka oto plombunia mi wpada. Coś tam nawet jest. Jeszcze nie pozostało. Jakieś tam napisy. Jest kopiejeczka, kolejna. Sygnał nie powiem, bo był dziwny. Miałem go 44 na typowe sreberko. Ale już kilka razy się z tym spotkałem. Właśnie kopiąc kopiejki pojedyncze. One są jakieś takie cieńsze od tych normalnych. To nie wiem, który to jest rok. I inaczej też biją. Jest kopiejeczka. Ważne, że jest. I znowu coś, co nie jestem w stanie zidentyfikować. Co to cholera jasna jest? Spójrzcie. Wzory. Jakieś dziwne wzory. Coś takiego. To pewnie miało jeszcze drugą część. I co to jest? Nie mam pojęcia. Na pewno będzie zdjęcie. Ja tego raczej nie będę w stanie wyprostować, bo to coś odpadnie zaraz.
Cholera wie, co to jest. Jakbyście mieli jakiś pomysł, dajcie znać w komentarzach. No dobrze, moi kochani, czas na podsumowanie tego odcinka. Kolejny raz ładnie posypało. <clears throat> Ciekawostka. W odcinku widzieliście, że coś takiego wykopałem i na polu nawet nie wiedziałem, co to jest. Ja doczyszczę w domu. Nie wiem, jakieś inne światło, inny kąt padania. Na pewno zobaczycie to zdjęcie wcześniej przy odnalezieniu tej monety. Jest to 5 groszy kongresowe. Jeszcze nie wiem, nie znam daty, ale migło mi się, że jest to 1823. No taka ciekawostka, czyli jest sreberko. Odcinek, w którym wpadło kolejne sreberko. Oprócz tego pamiątka z Częstochowy. To jest takie, ja to sobie doczyściłem troszeczkę. Na pewno już wcześniej widzieliście zdjęcie. To jest jakiś szajs metal. <clears throat> Troszeczkę pół kopiejek. Widzę tu Aleksandra, Mikołaja i H. H. No nie wiem, czy to po rosyjsku nie jest M, ale niech będzie na razie H. Wpadły mi też 4 plomby, wszystkich Wam nie pokazywałem, no bo jedna jest tylko w miarę widoczna, reszta no to tylko po prostu kawałki ołowiu. 3 duże kopiejeczki, troszeczkę fenigów, czyli 50 fenoli adolfowe. 10 fenoli też się pomyliłem, nie Weimar, tylko Cesarstwo, bo jest data 1918. Dwie boratyneczki, troszeczkę PRL-a, guzik, którego Wam też nie pokazywałem, bo to taki współcześniak jeszcze z materiałem. No i to coś, co mnie będzie męczyło. Cóż to mogło być? Nie mam pojęcia. Nie wiem, naprawdę, naprawdę nie wiem, co to jest. Ciekawostka taka. No cóż. A, zapomniałem wspomnieć o pokrętle do lampy naftowej. Tak więc, moi kochani, serdecznie Wam dziękuję za to, że obejrzeliście ten odcinek. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. I do zobaczenia w kolejnej wyprawie. Cześć, trzymajcie się.